Jesteś menadżerem z syndromem oszusta? Syndrom oszusta to takie zjawisko psychologiczne, w którym osoby mimo swoich osiągnięć nie wierzą w to, że coś potrafią. I mają takie wewnętrzne przekonanie, że są oszustami i w ogóle nie zasługują na sukces. Załóżmy, że zostałeś awansowany na stanowisko kierownicze. Pomimo swoich kompetencji, doświadczenia czujesz, że w ogóle na to nie zasługujesz. Możesz myśleć, że taki awans otrzymałeś dzięki szczęściu, a nie swoim umiejętnościom. To jest błąd, bo obawiasz się, że współpracownicy mogą odkryć, że nie jesteś takim dobrym liderem, jak się wydaje. Często takiemu myśleniu towarzyszy lęk, że ktoś to odkryje, że jesteś niekompetentny. Jeżeli dodatkowo trafisz na osobę, która deprecjonuje twoje osiągnięcia, jakiegoś beznadziejnego menadżera czy dyrektora, bo w ten sposób on sam podbudowuje swoje własne ego, no to jest to nie lada wyzwanie. Dlatego zamiast od razu skupiać się na swoich brakach i na tym, czego nie umiesz, zwróć uwagę przede wszystkim na swoje mocne strony. Przecież dobrze wiesz, w czym jesteś najlepszy. Nikt tego nie wie, tylko ty. Na tym właśnie się koncentruj na początku drogi, ale korzystaj z każdej szansy na rozwój i naukę. Pamiętaj, nie ma przypadków, bo przecież wszystko, co masz w sobie, to w jakiś sposób sam wypracowałeś, nikt inny. Głowa do góry i peace.